Obudziliśmy się w godzinie nocnej, popatrzyliśmy przez okno, była burza. Patrzymy, woda wylała się z rowu, rów stał się niedrożny, woda wchodziła na posesję, wypływały z rowu wszystkie nieczystości, które były koszone w rowach gminnych i tak dalej. Zablokowało to, przesunęła nam się studnie, nie mamy wody do picia, kanalizacji i, i różnych rzeczy w domu. Posesja jest podmyta, obmyło nam ogródek i tak dalej, lej wszystko jest nie do użytku. Były wzywane zastępy Straży Pożarnej, była Straż Pożarna Dzierżoniów i Ochotnicza Straż Pożarna z Ostroszowic. Starali się udrożnić rów, który był niedrożny, wyciągali kłody, trawę, zieleninę, no i wszystkie krzaki, co umożliwiały przepływ wody. Było dużo wody, no brakowało paru centymetrów, żeby woda weszła do domu. Obawiamy się dalszego ciągu opadów, obawiamy się, że to nic z tym nie będzie zrobione, podmyje nam, no jak nam usiądzie dom, to już jest całkiem katastrofa.
Jak udało mi się ustalić, rów ten rzeczywiście należy do Skarbu Państwa i z danych u nas zgromadzonych ten rów zasila zbiornik wodny, który należy do gminy. Okoliczności są dosyć przykre, natomiast niestety sytuacja jest taka, że obowiązki ciążące na pewnych podmiotach, które powinny w ramach takiego urządzenia melioracji wodnej dokonać jakichś czynności dotyczących konserwacji, czyszczenia tego rowu, utrzymania w ogóle tego rowu, te obowiązki ciążą na właściciela gruntów, na które ten rów oddziaływuje. Niestety takie są okoliczności wynikające z ustawy Prawo wodne. W przypadku, kiedy takie obowiązki nie są wykonywane, nie są realizowane, Wody Polskie, czyli organ, który teraz obecnie zajmuje się sprawami z zakresu wód, może nałożyć obowiązek utrzymania takiego rowu proporcjonalnie do tego, jakie grunty z tego rowu czerpią korzyści. Warto też tutaj nadmienić i dodać, że ten fragment rowu to jest kontynuacja całego długiego odcinka urządzenia melioracji szczegółowych, który został skomunalizowany na rzecz gminy Dzierżoniów i również w związku z tym ten odcinek też może zostać skomunalizowany na rzecz gminy Dzierżoniów, bowiem faktycznie z mocy prawa stał się własnością gminy Dzierżoniów już na dwudziestego siódmego maja dziewięćdziesiątego roku. Wymaga to jedynie decyzji wojewody potwierdzającej własność tego rowu. Nie, trudno mi oceniać, kto w jakim zakresie podjąłby się, czy powinien podjąć się pewnych działań dotyczących tutaj napraw tego rowu. To jest jakby poza sferą moich kompetencji i Ciężko mi wyrokować, natomiast rzeczywiście tutaj no, odbiorcą jakby tej wartości z tego rowu, no w pewnym sensie jest również ta nieruchomość, która no, została pokrzywdzona.
Woda zabiera nam stałe fragmenty posesji, walczymy z tym od paru lat, każdy umywa ręce od tego gmina, starostwo, rów jest y, praktycznie niczyj, nie można tego ustalić, posesję nam wymywa, ja razem z tatą robiłem to wspólnymi siłami, ale to już jest po prostu nie do ogarnięcia, bo to coraz więcej zabiera. Urzędnicy na to, że ustalą, czyje to jest i odsyłają nas y, od urzędu do urzędu, a de facto zostaliśmy w tym momencie, tak jak mówię, bez wody, nie ma warunków tutaj do normalnego życia. Na pewno oczekujemy, że w końcu ktoś się zajmie i tym kawałkiem rowu i ktoś to zrobi, no bo to od, dojdzie do tragedii, podmyje nam dom i będzie zawalony dom, tak? Sytuacja jest niebezpieczna, opady, tak jak jeszcze zapowiadali, że ma padać do końca tygodnia i będzie kolej, nie dość, że nie poszliśmy do pracy wszyscy, to musimy czuwać i kolejną noc będzie pewnie tak samo. Także oczekujemy na jakieś działania i na pomoc z wodą dom i tak dalej.
Powiat z punktu widzenia zakresu obowiązków działań, z, z punktu widzenia dyscypliny budżetowej, no nie może podjąć takiego działania. Proszę zwrócić uwagę, że w zakresie jakby czynności gospodarowania nieruchomościami powiat wykonuje dwa różne zadania. Zadania dotyczące mienia powiatu, a tu nie mamy z takim do czynienia, i mienia Skarbu Państwa. W przypadku mienia Skarbu Państwa jakiekolwiek rozwiązania finansowe, budżetowe należą do wojewody. Już są poza sferą stricte starosty. I nie ma takiej możliwości, nie znajduje takiej możliwości, żeby ze środków powiatu dokonywać czynności, do których powiat w żaden sposób no, nie jest zobligowany i zobowiązany. Tak, to oznaczałoby, że wykonujemy coś, na co nie mamy wpływu. Wiem również, co prawda te informacje należałoby potwierdzić bezpośrednio w gminie Dzierżoniów, że gmina Dzierżoniów z racji tego, że korzysta z tego rowu, podejmuje tam jakie, jakieś działania. Jakie? Czy one są objęte jakimiś umowami i w jakim zakresie, no to należałoby tutaj już uzgodnić z wójtem. Dodam również, że ten zbiornik wodny, który jest zasilany tym rowem, to jest zbiornik wodny, który jest w użytkowaniu, tak naprawdę nawet wręcz oddany w użytkowanie wieczyste spółce Wodociągi tutaj nasze dzierżoniowskie.
Trzeba to natychmiast zabezpieczyć, bo na ujęciach, jak tutaj Państwo zrobili, widać, że to się obsuwa, zawala. Też są dzieci tutaj na podwórku, ktoś wejdzie, obsunie się noga do rowu, kamienie. To nie jest takie, że może się tu nic nie stać, tylko może dojść do tragedii. Nie zwalczymy sami żywiołu, tu jest potrzebna pomoc y, fachowa, którzy to fachowcy zabezpieczą, odpowiednio zrobią, A takie łatanie, co my łataliśmy na własną rękę, po prostu to podtrzymywało, że tego podwórka jeszcze nam nie zabrało całkowicie, ani ogródka. Ale jeżeli tego nie zrobimy, ktoś z tym nie zrobi nic, to po prostu nie będziemy mieli posesji i domu.
Być może nie trzeba iść aż tak daleko i w takie sformalizowane rozstrzygnięcia i rozwiązania. Być może wystarczy tylko i wyłącznie po prostu ustalenie tutaj z gminą. My też byśmy tutaj namawiali wójta gminy Dzierżoniów do tego, aby złożył do wojewody wniosek o komunalizację, podobnie jak to miało miejsce w, mniej więcej w okolicach dwa tysiące piętnastego roku i dotyczyło całego rowu, za wyjątkiem tego odcinka jednego. Sposób dla mnie niewytłumaczalny.
Obecnie przepisy są bezduszne, bowiem mieszkańcy nie są właścicielami tego rowu, ale muszą wydać pieniądze, by to wszystko zabezpieczyć.
Tak właśnie, tak właśnie wygląda stan faktyczny, stan prawny.